Skoncentruj się na...
Kurwa, zamknijcie się, bardzo was proszę.
Ej, kurwa, korki wyjebało.
Jezu.
Kochanie, korki wyjebało.
Wyjebać to ja ci mogę! O Jezu, ja cię strzeliłem?
O!
Przepraszam.
Bardzo naturalne, ale...
Bardzo, ej, pierwszy raz w życiu kobietę uderzyłem. Stało ci się coś? Ja myślałem, że ty dalej stoisz. Kurde, nie można być. No kurwa, co się dzieje?
No czemu nie gasisz?
Już?
Czekaj, no teraz to się już śmieję, bo...
Czemu ty nie gasisz to światło?
Kurwa, no czemu nie gasi tego światła?
To mam już zgasić, czy nie?
Jezu, a ile ma się świecić?
Dobra.
No nie, nie pierdolę.
Teraz zapal.